Cześć, witajcie, z tej strony Marcinho i zapraszam Was do kolejnego odcinka z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa, no bo jak żeby inaczej, nic innego aktualnie nie ogrywa się na tym kanale. No i na wstępie od razu mówię sorry dla wszystkich tych, którzy mnie tutaj troszeczkę regularnie oglądają, że nie było mnie ani widać, ani słychać przez dwa tygodnie, ale niestety spraw miałem po prostu dojazd totalny od życia, sprawy rodzinne gdzieś tam mnie oderwały troszeczkę tych farmingowych rzeczy, tak więc mimo dobrych chęci to po prostu brakło czasu na to, żeby cokolwiek tutaj usiąść i nagrać, tak więc sorry, sorry za to, że dziad jest stary i ma życie. Mm, tak więc to tak tytułem wstępu. No i przechodząc od razu dalej, no jak widać jesteśmy na Popowie, scenografia niby znana, ale jednak tak nie do końca. Ciągnik również niby znany, ale jednak tak nie do końca. Mm, ogólnie rzecz biorąc, pracuję nad czymś zupełnie nowym, będzie nowa seryjka, trochę inna niż do tej pory, bardziej roleplayowa, bardziej vlogowa. Zobaczymy, jak się to uda mi wszystko tutaj do kupy pospinać. E, jeszcze parę rzeczy mam do ogarnięcia, ale ogólnie już tutaj cały ten save od strony modowej jest tak w miarę ogarnięty, tak więc są ogarnięte już gospodarstwa, które będą tutaj brały udział w tej seryjce, są modziki w miarę ogarnięte, tam jeszcze muszę parę szlifów tylko wprowadzić i pozostaje mi tak naprawdę dopracować sobie scenariusz, bo będzie to seryjka ze scenariuszem, tak dla odmiany. No i jeszcze tam parę kwestii technicznych, jeżeli chodzi właśnie o kwestie aktorskie, że tak to <laughs> nazwę, doszlifować, tak więc tutaj powoli już to wszystko spinam, tak więc mimo, że będzie startował Farming dwudziesty piąty, ło, kamerka mi się niechcący zmieniła, czekajcie, mimo, że będzie startował Farming dwudziesty piąty, to gdzieś tam jeszcze dalej będę sobie siedział w tej dwudziestej dwójce i właśnie chcę zrobić sobie taką bardziej mm, seryjkę po prostu vlogową, taką jak to teraz wszyscy nagrywają, tylko wydaje mi się, że zrobię, zrobię to całkiem fajnie, taką mam przynajmniej nadzieję, tak więc to tak słowem wstępu, jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne. Czekajcie sobie, dam tutaj na tą kamerę pierwszą osobą, jakoś tak lepiej się czuję na niej. Tak więc ja sobie teraz dojeżdżam już pomału na pole, trochę mi się freetrack jeszcze przycina, bo ja tutaj też troszeczkę przeorganizowałem sobie stanowisko, w związku z tym, że mam nowy fotel, to po prostu troszeczkę teraz inaczej siedzę przy biurku i mogę sobie pewne kwestie po prostu inaczej trochę rozwiązać, żeby było mi wygodniej. Mam też wrażenie, że jak robiłem gdzieś tam testy na sucho, to też głos jest dużo lepszy, mam teraz lepiej ustawiony mikrofon względem stanowiska i po prostu dużo lepiej rejestruje się mój głos, tak więc też powinno być to wszystko trochę lepsze w odbiorze. Przesunę też kamerę od freetracka, ale jeszcze nie do końca ona działa tak jak powinna. Wydaje mi się, że czasami gdzieś tam, o właśnie jak teraz się oglądam za siebie, czekajcie, o w lewo, teraz usiadłem trochę wyżej, no to widzę, że ten freetrack działa. Jak siedziałem troszeczkę niżej, tak bardziej w fotelu, to, to mi to nie działało. Dobra, tu gdzieś mamy zjazd na moje pole.
Tak powinien być kierunkowskaz, ale to by się tam nie przejmował, nie? Hmm, wiecie co? Dobra, ja może tutaj już na odwrociu się nie będę męczył, tylko polecimy sobie od razu na prosto. Zobaczymy trójką polową, jak to będzie szło. Dobra, zobaczę tylko podgląd na zegar, jaką prędkością w ogóle jadę. A, dziewięć na godzinę, myślę, że jak na Ursusa to całkiem spoko. Tak więc ogólnie tak. Tak sobie zestaw wygląda na zewnątrz. Ursus pięćdziesiąt trzy dwanaście, bo w sumie na pewno będzie jakaś legendarna miniatura. A oczywiście nic nie wspomniałem o tym, czym ja tak w zasadzie gram. Czekajcie, jak się otwierało klapę, o to jest pytanie. Może tu? O, tu, dobra, dziewiątką. Okej, do teraz widzę, że ruszyło owijanie sznurkiem. No, tak jak stoję, to mogę wam pokazać sobie nowego sprzęta. Więc tak, Ursus pięćdziesiąt trzy dwanaście, wszystkim dobrze znany i lubiany ciągnik licencyjny w kompletnie nowej odsłonie. Eee, dużo lepszej odsłonie niż do tej pory, bo tutaj model został gruntownie odświeżony przez chłopaków z elitarnej ekipy, tak więc jest naprawdę... To jest to, na co czekałem przez całego Farminga dwudziestego drugiego i całe szczęście od razu wyląduje, jak tylko będzie okazja w Farmingu dwudziestym piątym, tak więc w końcu mokry sen dziada tak zwany został spełniony. Jasny gwint, ja kombajn zostawiłem na polu. Nie, kurwa, to się nie dzieje naprawdę. Chłopca skosił i zostawił kombajn na polu, potem ogarnąłem sianokosy ostatnio na live, a teraz przyjechałem prasować i okazało się, że na polu stoi dalej bizon. Kurwa, jak u Grzesia w Parczewie normalnie. Całą zimę kombajn na polu przestał. Można i tak. Ale okej, słuchajcie, bo gdzieś tam znowu klucze, jeżeli chodzi o tematy. A parę fajnych tematów się, znaczy się parę, jeden fajny temat mi się tutaj nawinął i parę, żeby było śmieszniej, to ten temat już kiedyś wałkowałem tutaj na kanale i też jeździłem Ursusem licencyjnym, tylko czterdzieści pięć dwanaście, a nie pięćdziesiąt trzy dwanaście, a jako że pięćdziesiąt trzy dwanaście mi się po prostu bardziej podoba, bo on jest taki dopasiony, taki mięsisty, przez to, że po prostu ma to ogumienie takie bardziej dowalone, to taki potężniejszy ten ciągnik się wydaje. Naprawdę, tak szczerze mówiąc, gdyby on miał jakiś chociaż półbieg, coś takiego, to ten ciągnik byłby genialny w realu. Chociaż one podobno miały gdzieś tam na eksport takie skrzynie, ale to takie, wiecie, trochę baśnie z mchu i paproci, bo ktoś tam coś słyszał, ale nikt nic nie widział i to tak w sumie nie do końca wiadomo, co jest pięć, tak więc tutaj można to zostawić tak bardziej w sferze domysłów i marzeń, ale naprawdę bardzo dużą sympatią darzę tą serię ciągników, bardzo mi się podobają i dlatego gdzieś tam z chęcią je ogrywam, jak już się trafi taka okazja. No powiedzcie, czy on nie jest piękny. Tak, teraz brzmi jak taki turbo boomer, co się zachwyca nad czymś, co nie istnieje. Eee, No cóż, nikt mi nie zabroni. Tak więc wracając i znowu zaczynam z tym moim... Tak więc, wracając do tematu, który miał być tutaj motywem przewodnim tego odcinka i właśnie zacząłem do niego nawiązywać. E, telenowela pod tytułem Ursus, która trwa już niemalże od trzydziestu pięciu lat, a raczej telenowela pod tytułem Upadek Ursusa i jego kolejne odrodzenia. E, mamy kolejny rozdział tego wspaniałego serialu, bo jak wiecie, lubelski Ursus niestety upadł, albo stety, można to różnie interpretować. E, upadł i znalazł nowego inwestora, którym jest mm, firma, czekajcie, coś tam, z... kurczę, te, a, czekajcie, coś tam, coś tam Crow. Teraz, wiecie, tak nie do końca się przygotowałem do tego odcinka, nie pisałem sobie nazwy każdej firmy, która e, się tutaj przewija, bo nie to jest tematem głównym, a raczej to, jak łatwo można manipulować ludźmi i przede wszystkim to, jak, jak słabe mamy elity w tym kraju. I nie mówię tutaj o elitach farmingowych, tylko o elitach rządzących. Tak teraz mogą się zlecieć wszyscy, kurczę, wszystkie pisiaki, konfiarze i tak dalej. E, dziad, bo ty jesteś tam z uśmiechniętej Polski, ty tutaj będziesz hejtował i tak dalej. No nie, to nie jest tak do końca, że jestem z uśmiechniętej Polski, bo uśmiechnięta Polska też mnie ostatnio słabi na każdym kroku i też mi się wiele rzeczy nie podoba i gdzieś tam jak rozmawiam ze znajomymi, to, to punktuje. W ogóle ten kanał powinien być apolityczny, a jest jak zwykle bardzo polityczny. W każdym razie mm, znalazł się nowy inwestor po trzecim przetargu. Ktoś w końcu kupił tego biednego Ursusa razem z zakładami w Lublinie, Dobrym Mieście i gdzie tam jeszcze były te ich manufaktury. Tak więc mm, temat się w końcu ruszył. Firma została chyba tam za siedemdziesiąt trzy czy siedemdziesiąt cztery miliony w końcu sprzedana jak, jakoś tak. Też dokładnych cyferek nie pamiętam, a tak wszystkiego nie pisałem, bo to też nie jest motywem przewodnim tego odcinka. Natomiast e, motywem przewodnim tego odcinka będzie to, jak łatwo można manipulować ludźmi i jak łatwo ludzie sami dają się oszukiwać. Do czego zmierzam? Ano do tego, że mm, niektórzy politycy z opozycji już złapali wodę na młyn. No i co? No i zaczyna się ryk, że eee, Ursusa sprzedali ukraińskiej firmie, ee, bo nikt nie chciał go kupić, bo gdzie był polski rząd, czy my go nie ratowali, ee, sraty, taty, pierdaty. Słuchajcie, e, Ursus na sprzedaż był już od bardzo dawna. Miałem miejsce trzy przetargi i pies z kulawą nogą go chciał. E, druga sprawa jest taka, że mm, upadek Ursusa trwał w zasadzie trzydzieści pięć lat. Ja się urodziłem w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wolna Polska również trwa sobie od osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Tak zwana wolna Polska. No i co dalej za tym idzie? Pojawił się w Polsce po prostu dziki kapitalizm. No i jedne firmy radziły sobie z nim lepiej, inne gorzej. No Ursus, który był przyzwyczajony do tego, że przecież nieważne co, znowu kamera mi się przyłączyła, nieważne co było na sprzedaż, to polski chłop i tak to kupił, stali w kolejce po to. No a w momencie, w którym gdzieś tam rynki się uwolniły i gdzieś tam ten eksport z zachodu pomału zaczął sobie, a raczej import, właśnie to eksport to był od nich, a import to był do nas, zaczął sobie nieśmiało działać w naszym kierunku, no to po prostu gdzieś tam mm, ta konkurencja zaczęła się robić coraz większa i ludzie powoli zamiast kupować nowe maszyny, to gdzieś tam zaczęli patrzeć w kierunku używek z zachodu. Co prawda nie w takiej skali jak po wejściu do Unii Europejskiej, bo to wiecie, pojawiały, pojawiały się tam pojedyncze kombajny, jakieś tam Forshity pojedyncze, jakieś tam klasy stare, nie wiem, tam konsule, matadory i tak dalej, czy Mercatory. Nawet u mnie na wsi właśnie Mercator, który gdzieś tam na koniec lat osiemdziesiątych, początek lat dziewięćdziesiątych był zakupiony, tak więc to był taki naprawdę e, dosyć nieśmiały import, ale gdzieś tam te maszyny się powoli pojawiały. Czy to właśnie jakieś tam Forshity Z T trzy dwa trzy i tak dalej, gdzieś to tam pomału do nas wjeżdżało z zachodu. I co za tym idzie, ludzie coraz mniej patrzyli w kierunku gdzieś tam tej naszej rodzimej produkcji, a druga sprawa jest taka, że też po prostu finansowo w polskim rolnictwie to wszystko dosyć ciężko wyglądało, bo faktycznie wtedy się nie, to nie było takie nie opłacam się jak dzisiaj, bo wtedy faktycznie były takie momenty, że była bieda aż piszy na wsiach, dlatego też ludzie e, pojawiały się gdzieś tam nowe ciągniki, trzy pięć dwanaście, cztery pięć dwanaście czy pięć trzy dwanaście dużo rzadziej, ale gdzieś tam te licencyjne Ursuski i nowe Zetory pojawiały się, ale nie w takim wysypie jak dzisiaj pojawiają się nowe ciągniki na wsiach, tak więc to było dużo mniej hmm, rozhuśtane niż ta sprzedaż ciągników jest teraz, która też teraz dołuje, bo tak naprawdę mamy znowu kryzys w rolnictwie. Ale też nie o tym. No i ten Ursus tak gdzieś tam się powoli rozkładał, to wszystko coraz mniej się opłacało. Jak co jaki inwestor zachodni przyszedł, to oczywiście jak wyszli panowie związkowcy ze związków zawodowych z panem Żodakiem na czele, to każdy spierdalał, gdzie pieprz rośnie. Z nowych inwestorów, jak słyszał te oczekiwania, to od razu mu się robiło słabo i mówi, dobra, tu interesu nie zrobimy. To tak wyglądało sobie w skrócie. No i co? No i Ursus gdzieś tam koło koniec chyba pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku wyciągnął kopyta po raz pierwszy. Ten warszawski Ursus potem został sprzedany do Lublina, kupiła go Warfama, przebrandowała się na Ursusa i tak wesoło sobie produkowali te ciągniki. W każdym razie też w wyniku różnych dziwnych działań, nie do końca może przemyślanych, firma po prostu sobie spadła z rowerka. No i mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, tak, dwa tysiące dwudziesty czwarty i Ursus znowu został wystawiony na sprzedaż. W końcu się ktoś na nim ulitował go i kupił i kupiła go jakaś tam sobie firma z ukraińskimi powiązaniami. Nie będę komentował tego, że faktycznie niektóre, troszeczkę to jest śmieszne, że firma, która powstała w lipcu tego roku z kapitałem zakładowym pięćdziesiąt tysięcy złotych, wiadomo, że kapitał zakładowy to nie świadczy o tym, jakimi aktywami jakaś firma tak do końca obraca, bo tutaj są większe powiązania finansowe.
Taka sobie firma Krzak kupuje potężnego Ursusa, przed którym cała Europa drżała i w ogóle John, John Deere, AGCO, C N H, wszyscy tak się bali Ursusa, że zapragnęli go zniszczyć, bo to były takie potężne ciągniki, że jak rolnik na zachodzie słyszał traktor, to w głowie miał Ursus. Niego na zachodzie na traktor to generalnie każdy ma w głowie Ursus, nie? Że to jest Ursus, a nie traktor, kurwa. Taka to potężna marka była. Tak go, tak go bardzo chcieli, a nie pozwalali im go kupować. Nawet w Polsce rolnikom nie pozwalali kupować Ursusa, tylko to były tak fantastyczne ciągniki, że wszyscy woleli kupować zachodnie. Ale się kurwa odpaliłem. Uah! No. I kupił sobie ten pan z Ukrainy tą firmę. No i zaczęła się właśnie gdzieś tam krzyk z opozycji, że e, hurdur, kupują nam, kradną, zabrali nam polską markę. I teraz tak, jest sobie taki pan, europoseł yy, z Prawa i Sprawiedliwości, pan Bogdan Rzońca. I ten pan Bogdan Rzońca pisze sobie na swoim bodajże Facebooku coś takiego. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Orlen planuje zakup... Czekajcie, belkę sobie wrzucę. Orlen planuje zakup legendarnej polskiej marki i wznowienie produkcji. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ursus sprzedany spółce z Ukrainy, która powstała pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jej kapitał zakładowy to pięćdziesiąt tysięcy złotych. W Polsce pana Tuska już nic się nie opłaca. No cóż, panie Bogdanie, szanowny panie Bogdanie. Po pierwsze, przypuszczam, że powołuje pan, że przeczytał pan tylko nagłówek z jakiegoś artykułu, nawet <laughs> przypuszczam z jakiego artykułu, i nawet przytoczę tutaj gdzieś w postprodukcji ten artykuł. Powołuje się pan na artykuł z tygodnika rolniczego, tak zwanego T P R u, który był napisany dnia pierwszego kwietnia. W jego nagłówku stało sobie: Orlen przejmuje legendarne ciągniki Ursus C trzysta osiemdziesiąt, sorry, C trzysta sześćdziesiąt, C trzysta osiemdziesiąt pięć będą hybrydami. Taki oto artykuł został sobie wysmarowany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dnia pierwszego kwietnia. I gdyby pan zadał sobie trud i przeczytał go kurwa do końca, to by się pan dowiedział, że cały ten artykuł to była jedna wielka mistyfikacja z okazji dnia pierwszego kwietnia, czyli prima aprilis. Ewentualnie, skoro jest pan tak leniwy, że nie chce się panu czytać, to mógł pan zadzwonić do swojego kumpla z Europarlamentu, który też jest eurodeputowanym, niejakiego pana Obajtka, który swojego czasu był prezesem potężnego Orlenu, i się go spytać: ty, słuchaj, my serio chcieliście, wy serio chcieliście kupić tego Ursusa? Myślę, że byłby co najmniej tak samo zdziwiony jak ja. Tak więc no, panie Bogdanie Rzońca, powołuje się pan na artykuły, które tak naprawdę <laughs> nie były artykułami. Tak więc naprawdę, jeżeli do swojej pracy przykłada się pan dokładnie tak samo sumiennie jak do researchu na temat tego, w jakich sprawach pan się wypowiada, no to kurczę, no smutno mi jest, że ktoś taki odpowiada za moje życie. Po prostu.
Bo to, to jest słabe, jeżeli po prostu tacy krzykacze, pieniacze, nie to żebym ja teraz się czymś różnił, nie? Yy, odpowiadają za nasze losy gdzieś tam w świecie. I to jest naprawdę smutne, tak więc sad dziad i jedziemy dalej. Yy, czekajcie, zaraz mi wyskoczy beleczka. Tak, wyskoczy beleczka. I lecimy dalej z moim researchem, bo mam tutaj jeszcze jednego ptysia, tym razem z Konfederacji. Yy, Pan Konrad Niżnik. Pan Konrad Niżnik pisze sobie tak. Mieliśmy Warszawę, Syrenę, Fiata, Poloneza, Łucznik, Romet, Zelmer i tym podobne. Z tego co kojarzę, to Fiat to był włoski i produkujemy go dalej sobie w Tychach. A przynajmniej jest fabryka Fiata, bo może niekoniecznie na Fiata produkują, tylko tam ogólnie chyba marki trzech samochodów produkowali. I to też się tam co jakiś czas zmieniało, produkowali jakiś czas Pandę, potem tą Pandę nam zabrali, pięćset, ale chyba pięćset dalej klepią, bo widzę często tak pięćset na lawetach koło mnie wożą i na, na lorach kolejowych. Tak więc Fiat nigdy nie był nasz, to jest raz. Mieliśmy Warszawę, Syrenę, Poloneza, Łucznika, Rometa, Zelmera. No Romet był, Romet dalej w sumie rowery klepie, co prawda nie jest już nasz. Podobnie z Zelmera jedynie mi było szkoda, bo Zelmer robi fajne sprzęty A G D, a został chyba przyjęty też przez mniejszą firmę, tu też jakieś układy zadziałały, co było bardzo smutne. Warszawa, Syrena, Polonez, tego nie będę komentował, bo to były, to dla mnie to były wyroby samochodopodobne, które się dzisiaj wspomina tylko dlatego, że nikt w nich nie siedział. Lecimy dalej z cytatem pana Konrada. Hmm. Dziś dożyliśmy czasów, że nie mamy nawet Ursusa. No nie mamy, bo nikt go nie chciał, bo Ursusa nawet był tak fantastyczny, że nawet polscy rolnicy go nie chcieli kupować, tylko woleli kupować zachodnie ciągniki, o czym gdzieś tam kilka minut wcześniej wspominałem w moim mm, wielkim odpaleniu. Lecimy dalej z cytatem. Nie mamy nawet Ursusa. Rumuni mają Dacię, Czesi mają Skodę, Białorusi mają traktory Belarus. Akurat ten ostatni przykład to taki trochę słaby, bo to Białoruś to jest rynek tak naprawdę zamknięty, a do tego jeszcze te Belarusy dzisiaj e, dzięki panu Mateo, który tak też bardzo skutecznie u siebie bije pianę na swoim fanpaju, e, prawdopodobnie będą wszystkie e, te zarysowane po dwa tysiące szesnastym roku wyrejestrowane, bo jak widać jest grupa ludzi, która działa sobie, że o, nielegalny import ciągników do Polski. Trzeba to zgłosić do prokuratury. Normalnie jak Rudy z blog ekipy, ale to tam nieważne.
I już dzwonimy do prokuratury.
To nie ja będę miał problem z myciem siekaczy, jak będę patrzył rano w lustro przy myciu zębów. W każdym razie ja bym nie umiał sobie patrzeć w odbicie. Eee, lecimy dalej z cytatem. Mm, Rumuni mają Dacię. No kurwa, z tego co kojarzę, to Dacia to jest pod skrzydłami Renault, czyli francuska.
Czyli Francuzów. I nawet chyba tego, no, Dustera produkują we Francji. Zabrali go Rumunom, bo stwierdzili, że we Francji go zrobią lepiej. Czesi mają Skodę. No, Skoda, z tego co kojarzę, to należy też do grupy kapitałowej Volkswagena, tak więc no też bym nie powiedział, że Czesi mają Skodę. No jakby ktoś u nas zacznie produkować znowu ciągniki Ursus, no to też będziemy mogli mówić, że mamy tak samo Ursusa, jak Czesi mają Skodę. Prosty związek przyczynowo-skutkowy. Słuchajcie, to jest naprawdę smutne, jak ludzie, którzy pchają się do polityki, mm, wypowiadają się o rzeczach, na których się nie znają. Słuchajcie, ja też się nie znam tak do końca na rolnictwie, bo jestem człowiek z miasta, taki rolnik z bloku trochę. No i co za tym idzie, też gdzieś tam teraz na szybko zrobiłem taki trochę kulawy research, żeby po prostu podeprzeć się na pewnych rzeczach. Ale gdzieś tam, jak sobie przypomnę, najlepszym przykładem będzie to, co zrobił Stanowski kilka razy. Ile razy wyśmiał mm, prasę, dziennikarzy, osoby, które po prostu powołują się na jakieś nierzetelne źródła informacji. I tutaj jest tak samo. E, ludzie, którzy chcą nam dyktować to, jak żyjemy, powołują się na nierzetelne źródła informacji. Generalnie to też tam coś tam gdzieś słyszeli, zobaczyli, przeczytali, jakiś nagłówek ten i już kurwa piszemy nagłówek i już Janusze w komentarzu się brandzlują, że e, Ursus dobry ciągnik, dziadek takiego miał, dobry ciągnik, mogli dalej produkować, by rolniki jeździli. Ja to bym nawet kupił takiego Ursusa, no tylko szkoda, że nie masz gospodarstwa. Generalnie widzę, że najwięcej do powiedzenia na temat Ursusa to mają ci, co nimi nie jeżdżą i nie mają ziemi, nie są rolnikami. To ci najchętniej by kupowali te traktory i ot i taka cała historia. Dobra, słuchajcie, bo się odpaliłem. W ogóle na wstępie nie podziękowałem wszystkim tutaj wspierającym ten kanał, bo jeszcze chyba jacyś zostali. Tak więc dzięki serdeczne za to, że wy mnie tutaj dzielnie wspieracie, mimo tego, że się tak opierdalam z tym contentem. Mam cichą nadzieję, że nie będę miał przypału za ten dzisiejszy <laughs> odcinek, bo trochę może się niepotrzebnie odpaliłem kilka razy, no ale cóż, w razie W to się przyjmie to na klatę. Nie mam sobie absolutnie nic do zarzucenia w tej kwestii. Tym bardziej, że byłem stosunkowo miły i kulturalny. Nikogo nie obraziłem, tak mi się przynajmniej wydaje. Yy, dobra, słuchajcie, ogólnie to tak, będą jeszcze jakieś odcinki tam z małej wsi, ale ten projekt chyba będę pomału kończył, bo gdzieś tam widzę, że już po prostu wam się znudził. Yy, gdzieś tam po prostu jeszcze będę sobie na singlu pykał tak już sam dla siebie, ewentualnie może czasami na live'ach będę odpalał. Tak więc teraz pewnie wrócę sobie na Skrzeszewo, na jakąś taką seryjkę let's playową i będę pracował w pocie czoła nad tym nowym projektem tutaj z Popowa. Wydaje mi się, że powinno to całkiem fajnie oddać i wam też się podobać, bo gdzieś tam widzę po prostu po wyświetleniach na innych kanałach, że to, to chwyta, że wy to lubicie po prostu oglądać, a że dziad to jest dziad i ma głowę pełną pomysłów, to myślę, że jakoś to tam sobie będzie fajnie działać. W ogóle wam się nie pochwaliłem, że tutaj takie fajne bajery dodałem, że troszeczkę się ten delirium ma ten ciągnik, tutaj błotniczki się telepią, wydech się telepie, jest parę bajerków dodanych, nawet kierownica, o, się popatrzycie, nawet kierownica się lekko trzęsie, jak nie widać, musicie mi wierzyć na słowo. Tak więc troszeczkę tutaj też dopieściłem ten ciągnik. W ogóle dzięki serdeczne dla chłopaków, którzy mi tutaj podesłali ten ciągnik. Nie tylko mi, bo w sumie to poszedł do szerszego grona odbiorców.
Tak więc tutaj naprawdę kozak robota, panowie, szapoba. Dzięki za dobrego modzika. Oby takich więcej w następnym farmingu. No i co, no ja będę sobie tutaj działał dalej, bo roboty mam jeszcze w trzy a pół, a potrzebuję po prostu tutaj, żeby mieć słomę na tej seryjce, bo gdzieś tam seria zacznie się jesienią, tak więc dla muszę mieć po prostu jakieś tło dla kontentu, żeby to wszystko działało tak jak powinno, a wiecie, ja staram się, bardzo skupiam się na detalach właśnie, na jakichś tam pierdolach typu tablice rejestracyjne, żeby to wszystko trzymało skalę, żeby to wszystko po prostu mniej lub bardziej grało. Eee... Oczywiście nie, czasami nie zabraknie wpadek typu, że mam prasę na siatkę, a tutaj widzicie mam teksturę z belkami na sznurek, no ale nie, może, nie można mieć wszystkiego. Akurat tutaj mamy prasę na sznurek, tak więc ten problem się rozwiązuje. No i co? No, mam nadzieję, że uda mi się to wszystko jakoś posklejać do kupy, że ten content zacznie znowu troszeczkę regularnie wjeżdżać. Ogólnie to odliczamy też gdzieś tam do Farminga dwadzieścia pięć wielce czas, tak więc jeżeli ktoś jeszcze nie kupił, a ma chęć nabycia drogą kupna tego farminga, to zachęcam do tego, żeby zrobić z mojego linku partnerskiego, bo gdzieś tam kiedyś wspominałem, że brakuje mi jeszcze paru sztuk, żeby wyciągnąć po prostu kasiurkę z tematu, więc będzie mi bardzo miło, jak mnie wesprzecie tym zakupem. No i co, no na dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się na razie. Cześć!